Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj nagram taki króciutki materiał odnośnie kombinezonów. Porównam sobie dwa kombinezony, czyli obecnie ten, w którym jeżdżę, Alpinestars ATEM, oczywiście jednoczęściowy, i drugi kombinezon, który zamówiłem stosunkowo niedawno, Dainese Aero Evo C2. Najpierw jakby opowiem o różnicach w tych kombinezonach i dlaczego w ogóle jakby kupiłem drugi kombinezon. Zasadnicza różnica w tych kombinezonach, którą tak naprawdę widać na pierwszy rzut oka, to jest kwestia rozpięcia. W przypadku Alpinestars ATEM jest to jeden zamek, którym rozpinamy się praktycznie tutaj do genitaliów i możemy go sobie swobodnie założyć. W przypadku Dainese'a są to dwa zamki, jeden po lewej, drugi po prawej, zależy od której strony patrzymy, i rozpinamy go w ten sposób. Ja już nie będę go zapinał. Druga rzecz, która ma powiedzmy znaczenie w przypadku tych kombinezonów, w związku z tym, że są to kombinezony z podobnej półki cenowej oraz bardzo podobne jakościowo do siebie, ponieważ oba kosztują powiedzmy w granicach 4-4,5 tysiąca złotych. Oba są zrobione ze skóry, zastosowano tutaj skórę bydlęcą, nie kangurzą, nie jakąś kozią i tak dalej, tylko bydlęcą 1,3-1,4 mm. To ja może nie będę opowiadał o rodzajach, z jakimi normami protektory są tutaj zastosowane i tak dalej, bo możecie sobie to wszystko wyczytać nawet na stronach internetowych producentów tych kombinezonów, ale ja pokażę to jakby od takiej bardziej strony praktycznej. Drugą rzeczą, która też tak rzuca się w oczy, to jest kwestia perforacji, czyli tak naprawdę przepływu powietrza, czy może inaczej, jak powietrze dostaje się do kombinezonu. Tak jak widzicie, praktycznie wykropkowany, wydziurkowany jest ten Alpinestars ATEM, można powiedzieć całkowicie. Może ja pojadę tutaj jak od góry, to sobie zobaczycie. To wszystko, co jest tutaj dziurkowane, przez to wszystko dostaje się powietrze. Ja czasami miałem problem z tym kombinezonem, ponieważ nawet w przypadku takiej temperatury, powiedzmy 15 stopni, no zdarzało się, że naprawdę było mi chłodno. No jest troszeczkę tutaj mniej tych elementów takich dziurkowanych w Dainesie. Nie wiem, jak on by się po prostu sprawował przy takiej temperaturze, ale tak jak mówię, w przypadku Alpinestara czasami było mi naprawdę chłodno. Drugą zasadniczą różnicą w przypadku wyboru lub nie jednego bądź drugiego kombinezonu to jest kwestia ochraniaczy. Po pierwsze, ochraniacze ramion, tutaj te plastikowe, oraz ochraniacze kolan mają dodatkowe jeszcze wloty powietrza. Tutaj te malutkie, postaram się pokazać, widać, tak? Tutaj te dwie dziurki oraz tutaj ten taki malutki z jakąś tam srebrną siateczką. Natomiast jeszcze pokażemy ten tutaj na łokciu. Ochraniacz.
I co jest tak naprawdę największą wadą tych ochraniaczy w Alpinestars ATEM, to że one nie są wymienne. Ich nie dokupicie. Jeśli zużyjecie którykolwiek, czy ten, czy ten na łokciu, jego po prostu już nie dokupicie dodatkowo. No nikt jakby tutaj tym miejscem kolanem nie lata dziś na torze i tak dalej, no ale łokieć no może się po prostu zużyć i będzie to wymagało moim zdaniem kupna po prostu drugiego kombinezonu, bo nie warto tutaj sobie czegoś doszywać i tak dalej, bo można sobie więcej szkody zrobić jak pożytku. Natomiast w przypadku Dainese'a to jest bardzo ważne jakby z mojego punktu widzenia przy wyborze kombinezonu. Ochraniacze, mimo że nie mają tutaj takich wlotów powietrza, to ten tutaj właśnie na ramieniu, ten na łokciu, czy ten tutaj na kolanie, ale szczególnie ten tutaj na łokciu, to są ochraniacze wymienne. Komplet ochraniaczy na łokcie do tego modelu, czyli Dainese Aero Evo C2, kosztuje około 180 zł. Komplet na dwa łokcie. Więc moim zdaniem ten Dainese jest bardziej przyszłościowym kombinezonem, jeśli ktoś sobie lubi jeździć na torach motocyklowych. I to jest chyba tyle. No bo oczywiście wiadomo, te tutaj ochraniacze kolan, no to chyba w każdym kombinezonie są wymienne, więc o tym nawet nie będę opowiadał. Materiał. Tutaj widać bardzo dużą różnicę, gdzie został zastosowany materiał, czyli tak zwane tekstylia. Tak, tutaj przy ręce, tutaj na klatce piersiowej, tutaj w okolicach genitaliów. No to wiadomo, no tutaj to już musi być, tak, żeby to się nam wszystko, że tak powiem, tam na motocyklu fajnie układało. I tutaj z tyłu na nogach. W przypadku jakby Dainese'a jest bardzo podobnie. Tutaj od ramion jest cały czas zastosowany materiał. Tutaj również w okolicach genitaliów. O, tak może pokażę, bo kamerę trzymam w jednej ręce i tak mogę tutaj niedokładnie pokazać. No i tutaj z tyłu również w przypadku nóg jest cały zastosowany materiał. Teraz te kombinezony obrócę tyłem i pokażę Wam, jakie są różnice z tyłu i jak one po prostu wyglądają. Ok, a więc tak wyglądają te kombinezony z tyłu. Oczywiście mój jest troszeczkę zniszczony, no bo wiadomo, gdzieś tam były jakieś przygody. Ja to nazywam, że to jest historia pisana na kombinezonie. I teraz tak, no pierwsze co się rzuca w oczy, no to na pewno te ochraniacze łokci, tak, że jeden jest wymienny, drugi nie. I kwestia garbu. Bardzo ciekawym rozwiązaniem, mimo że to są naprawdę kombinezony z tej samej półki cenowej, to bardzo fajnym rozwiązaniem ma Dainese. Czyli możemy sobie dodatkowo tutaj dokupić taki element, do którego sobie tutaj możemy włożyć, nie wiem jak to kurczę się nazywa, ale w każdym razie możemy sobie włożyć tutaj pojemnik do garba z napojem i przeprowadzić tutaj tą rurką, tym otworem profesjonalnie się można powiedzieć poczuć jak na MotoGP i sobie spożywać jakieś napoje w trakcie jazdy na torze. No niestety Alpinestars ATEM już tego nie posiada.
Jedynie tutaj jest też taki zastosowany takie tekstylia, materiał, przez który też się dostaje powietrze do środka. No zasadnicza różnica tak naprawdę między tymi dwoma kombinezonami to jest, już nie mówię jakby o kolorystyce, bo to nie jest kwestia kolorystyki. O, właśnie, chociaż zobaczcie, to nie jest kolor czerwony, to nie jest kolor czerwony, gdyby ktoś chciał sobie kupować, bo ja zauważyłem, że na wielu zdjęciach ten kolor jakby czerwony wydaje się, że jest czerwony, a tak naprawdę to jest pomarańczowy kolor. Tak, widać dokładnie, to jest kolor pomarańczowy. I teraz tak, no zasadnicza jakby różnica, no są to podobne kombinezony z tej samej półki, podobnie tak naprawdę kosztują, więc kwestia jest tylko tego, kto co lubi i kto co woli. Moim zdaniem bardziej przekonuje mnie do zakupu, gdybym dzisiaj nie miał kombinezonu i kupował, bardziej przekonuje mnie Dainese, ale obrócę te kombinezony z powrotem, przodem do siebie i opowiem Wam, dlaczego w ogóle ja zastanawiam się nad, czy w ogóle dlaczego kupiłem Dainesa. Najbardziej jakby przekonuje mnie Dainese tym, że właśnie można sobie te ochraniacze wymienić. I dlaczego w ogóle ja, drugi powód, dla którego w ogóle kupiłem kombinezon Dainesa, to jest kwestia ochraniacza na plecy. Ponieważ jeszcze ważniejszą rzeczą, którą powinienem powiedzieć, jest to, że Alpinestars ATEM jest to rozmiar 50. Ja jeżdżę w rozmiarze 50 w tym kombinezonie. Mam 180 cm wzrostu, około 92 kg wagi i 112 cm w klatce piersiowej. To tak pokrótce. I zauważcie, że ja w tym swoim czarnym kombinezonie zakładam, ściągam go samodzielnie i jeżdżę w nim bez problemu, jest zajebiście wygodny, ale już w przypadku tego Dainesa to jest rozmiar 52 i nie ma takiej opcji, żebym w ogóle go założył. Co się okazuje? Dzwoniłem do kilku osób, które sprzedają kombinezony Dainesa, mówię tutaj o sklepach, i niestety no, potwierdzają to, czego ja się jakby spodziewam, czyli tak naprawdę może być tak, że odnośnikiem rozmiaru 50 Alpinestara będzie 56 Dainesa. Dainese dlatego też wypuścił takie rodzaje kombinezonów, które są oznaczone jako 56, przepraszam, jako na przykład, nie wiem, skrócone 56 albo wydłużone 56. To oznacza, że kombinezon w rozmiarze 56 ma skrócone bądź wydłużone nogawki i rękawy. Dla osób troszeczkę niższych, a bardziej otyłych lub wyższych i po prostu szczuplejszych, tak? Więc ten protektor, o którym wspominałem wcześniej, jest dla mnie najważniejszą zasadniczą różnicą, ponieważ ja już nie zmieszczę go tutaj w swoim czarnym kombinezonie. Próbowałem go zakładać i najzwyczajniej w świecie się nie dopnę. I to jest właśnie powód, dla którego na niektórych torach, w przypadku nawet wyścigów, wymagane są protektory czy ochraniacze pleców. No to ja już w tym swoim czarnym kombinezonie niestety nie mógłbym wystartować, nie mógłbym pojechać. A poza tym jest to też kwestia bezpieczeństwa, no na torze są już zupełnie inne prędkości. To nie jest jakby jazda taka turystyczna po ulicy.
Więc chciałbym swoje ciało i siebie chronić najlepiej, jak tylko po prostu mogę, włącznie z wkładkami tutaj na klatkę piersiową, czyli z ochraniaczami na klatkę piersiową, bo zarówno i w Alpinestarze, i w Dainesie można zastosować właśnie ochraniacza na klatkę piersiową lub fabryczne na plecy, ale ja mam takiego żółwika, którego sobie kupiłem na targach motoryzacyjnych w Berlinie. Widzieliście moją relację, to naprawdę kupiłem tam bardzo tanio, no w granicach chyba 550 zł zapłaciłem. W Polsce kosztuje około 700 taki ochraniacz na plecy. Natomiast o ochraniaczu nie chciałbym za dużo jakby opowiadać, ale to są jakby no dwie różnice, które powodują, czyli te dwie różnice, które powodują, że w ogóle jestem zmuszony kupić tak naprawdę kombinezon, bo wcale nie mam na to ochoty wydawać kolejnych pieniążków na kolejnego kombiaka. To jest kwestia tych wymiennych ochraniaczy i to też weźcie pod uwagę przy zakupie kombinezonu. No i kwestia oczywiście tego mojego, to już jest moja indywidualna jakby sprawa, tego, że nie zmieszczę już do Alpinestara ochraniacza na plecy, bo po prostu się nie zapnę w tym kombinezonie. Tutaj mam taką możliwość, niestety tego Dainesa muszę odesłać z powrotem, ale właśnie korzystając z okazji, że go mam, to chciałem po prostu taki króciutki film Wam nagrać na ten temat. Niestety będę szukał kombinezonu w rozmiarze 54-56, być może będzie na mnie dobry, jeszcze mam troszeczkę czasu, żeby go kupić, ale niestety już jestem zmuszony, żeby to zrobić. Oczywiście wiadomo, że to nie są jakieś mega profesjonalne filmy, ale to chyba zdążyliście się do tego przyzwyczaić. Ja lubię opowiedzieć komuś jakby o czymś własnymi słowami, o tym, jakie ja mam odczucia i tak dalej. Jednym z najważniejszych odczuć, mimo że tak naprawdę nie zapiąłem tego Dainesa, jest to, słuchajcie, że jest mega po prostu wygodny. Ja jestem fanem Alpinestara, ale muszę wam powiedzieć, że będę teraz szukał i będę po prostu chyba no, jeździł tylko w kombinezonach Dainesa, bo są mega, mega po prostu wygodne. Ale co powoduje też tą wygodę? To ja może wam pokażę tutaj na praktycznym przykładzie. Zobaczcie, ta podpinka tutaj, dobra, żebym tutaj podłogi nie kamerował, o, może tu widać. Ta podpinka tutaj, którą mamy, może z tej strony, podwiniemy trochę do góry. Gdzie to jest? O, to już nam się podwinęło, widzę. O, tu widać. Ta podpinka, zobaczcie, ona jest przyczepiana na rzepy. To samo dotyczy tutaj rękawów. Cały czas mówimy o Alpinestarze. I zobaczcie, co się dzieje. Niestety zawija się to. To się po prostu zawija i kiedy czasami człowiek jest po prostu spocony, ja wyciągam dłoń, czy ściągam ten kombinezon z siebie, to już nawet nie zwracam na to uwagi, ale po prostu wyciągam tą całą podpinkę tutaj od spodu, ściągając ten kombinezon. Czasami zdarzało się, że tutaj gdzieś mi się to po prostu odpięło i bardzo mnie kuło. Szczególnie tutaj, o, to nie wiem, czy będzie widać, tak?
Ten taki element, bym powiedział, plastikowy, ten rzep. Kuło mnie to w dłoń, czy po prostu tutaj w nodze, szczególnie jak sobie dopiąłem buty. Nie przeszkadza mi to, bo już się nauczyłem go tak zakładać, żeby, wiecie, żebym to już jakby miał bardzo wygodnie. Ale to, co jest zajebistego w Dainese, to spójrzcie. Mimo że podpinka tutaj też jest po części wyciągana, to tutaj nie ma takiej szansy, że kiedy wyciągając stopę do góry, czy nawet dłoń, o tutaj widać, nawet jeszcze widzicie, jest. Sorry, że tak się może trochę ręka mi trząść, ale po prostu w jednej ręce trzymam kamerę i tak. To zobaczcie. Tu nie ma szans, że kiedy będziecie wyciągać dłoń z tego kombinezonu, że tutaj się wam ta podpinka razem z waszą ręką wyciągnie. I to jest naprawdę coś mega, mega zajebistego, bo to powoduje to, że jest po prostu dużo większa wygoda, ale moim zdaniem powoduje też to, bo ona tutaj, ta podpinka w Dainezie jest troszeczkę grubsza. I ona też powoduje to, że jest nam dużo wygodniej, ale w moim przekonaniu zmniejsza troszeczkę rozmiar. Bo problemem nie jest to, że to jest rozmiar 50, ten 52. Ja założę go do pasa. I oba kombinezony jakby, no wiadomo, Alpinestar założę cały, ale ten założę do pasa, ale już tutaj na ramionach on mi się po prostu nie dopnie. No nie ma takiej szansy, żebym go po prostu dopiął. Ja nawet nie jestem w stanie ruszyć tego zamka tutaj z boku, mimo że teoretycznie jest rozmiarem większym niż Alpinestar ATEM. Oczywiście wszystkie te wymagane jakieś tam certyfikowane wkładki czy te protektory są, tak? Tutaj widać, nie wiem, tak? Zobaczymy. Widać? Tak, tu jest wszystko plastik. Znaczy plastik, to są jakieś tam elementy z tworzywa. Może nie plastikowe, ale z tworzywa. O, tutaj dobrze widać, jak jest takie zagięcie, tak? To samo jest tutaj w Alpinestarze. Więc kwestia protektorów, czy kwestia jakby ułożenia ochraniaczy jest tutaj bardzo podobna, o ile nawet wręcz nie ta sama. Jeśli oczywiście macie jakieś pytania odnośnie tych kombinezonów, jak to po prostu wygląda, jak się w nim jeździ, bo ja jeszcze <clears throat> powiedzmy będę starał się coś opowiedzieć o nim w trakcie jazdy, jeżeli już kupię oczywiście swój rozmiar, chociaż zapowiada się to, że niestety będę musiał kupić model wyższy od tego Dainesa, który kosztuje też dużo więcej, ale to jakby nie w tym filmie i nie na tą chwilę. Krótko mówiąc, chyba o najważniejszych różnicach Wam powiedziałem. Są to dwa bardzo podobne kombinezony, o powodzie, dla którego w ogóle zmuszony jestem kupić kombinezon również. No i to tyle. Jeśli oczywiście macie jakieś pytania odnośnie jednego czy drugiego kombinezonu, to oczywiście zadawajcie je w komentarzach, pytajcie. Śmiało, ja, jak wiecie, staram się odpowiadać na każdy komentarz tak szybko, jak to tylko jest oczywiście możliwe. No i to chyba tyle.
Nic nie zapomniałem? Nie. Dobra, to w takim razie nie będę jakby bił piany. Trzymajcie się, pozdrówka dla wszystkich i mam nadzieję, że się zobaczymy na pierwszych jakichś tam zlotach w tym naszym fajnym sezonie 2016. Niedługo też powinienem być na Kisielinie, to też na torze w Kisielinie, to też jakby na pewno napiszę. Będzie okazja, żebyśmy sobie mogli gdzieś tam wspólnie polatać. Dobra, ja to zawsze lubię dużo, dużo pogadać, dużo porozmawiać, ale nie ma co bić piany. Trzymajcie się jeszcze raz, pozdrówka dla wszystkich i do zobaczenia do następnego. Siemanko!